Jest dwie.
Dobra, jedna drużyna zrobiła, ale macie szansę na wygraną.
Jest!
Słuchajcie, Rozi aktualnie pro jest na prowadzeniu, Remo był tak blisko, sami to widzieliście.
Nie siłowo.
Jest! Jest jeden wjechał! Wielkie Zawody Boomerów dwa tysiące dwadzieścia trzy to już fakt. Na waszych oczach rozegra się ogromna bitwa, pełna potu, łez i śmiechu, a walczyć będziemy o wielki puchar boomera. Oglądajcie do końca, bo będzie się działo. Kochani, witam was serdecznie na Wielkich Zawodach Boomerów dwa tysiące dwadzieścia trzy. Przed nami kilka naprawdę trudnych konkurencji zręcznościowych, ale i nie tylko, bo będzie trzeba trochę pomyśleć, trochę podmuchać. A nagrodę oczywiście już widzieliście. Jest to Puchar Boomerów dwa tysiące dwadzieścia trzy. No i my oczywiście medale.
Dobra, Miki, zaczekaj.
No.
To jest bez sensu.
Tak? Żeby nie gwizdało.
Bo my wiemy, że z, z tatą wygramy. A więc ja bym w ogóle tych zawodów nie robił.
A ty...
Przedstawiam wam teraz konkurencję. Pierwsza konkurencja, czyli tostowe kółko i krzyżyk. Piłeczkami do ping-ponga uczestnicy muszą stworzyć linię, tak jak w klasycznej grze kółko i krzyżyk. Gramy tak długo, aż ktoś nie zapełni jednego rzędu w naszych tostach. Druga konkurencja, czyli balonowy transport. Uczestnik tej szalonej konkurencji ma za zadanie przenieść balonem kubeczek i ułożyć z niego prostą piramidę, złożoną z trzech kubeczków na samym spodzie, dwóch na środku i finalnego kubeczka na samej górze. W tej konkurencji zmierzą się Rozi kontra Remo. Trzecia konkurencja, tym razem grupowa, czyli sztywna broda. Uczestnicy za pomocą swoich ust, buzi czy brody mają za zadanie przetransportować piłkę do tenisa na drugi koniec stołu i wrzucić ją do opakowania. Ciekawe, jak im pójdzie, co? Czwarta konkurencja, czyli transport patyczka. Nie będzie taka prosta. Gracze za pomocą szczoteczki do zębów muszą przetransportować patyczek do uszu, tak aby bezpiecznie dotarł do mety. A na mecie czeka na nich kolejna trudność, czyli ustawienie patyczka w rolce po papierze. Konkurencja czwarta, chyba jedna z najbardziej szalonych i dynamicznych konkurencji, czyli flipowanie kubeczka. Zasady są bardzo proste, wystarczy przeflipować trzy kubeczki, tak aby przykryły one puszki. W tej konkurencji zmierzy się Jasiu kontra Remo. I ostatnia konkurencja, czyli zdmuchnij piłeczkę. Jest to banalnie proste. Dwie drużyny stają naprzeciwko siebie i po prostu zdmuchują piłeczki z puszek do malutkich kubeczków. Czy im się to uda? Trzeba być dosyć precyzyjnym, ale uwierzcie mi, będą emocje. Oczywiście, kochani, przedstawiam wam Rema, dziadka Jurka, Roziego oraz Jasia. Są to dwie osobne drużyny, które właśnie o to walczą. Pamiętajcie o łapce subskrypcji. Nie ma co gadać. Zaczynamy. Jesteście gotowi?
Jesteśmy!
Yeah! Słuchajcie, rozpoczynamy pierwszą rundę. Przypominam, panowie, macie po sześć rzutów. Na zmianę rzucacie w planszę kółko i krzyżyk.
Dobrze,
Dawaj, tatuś, narysuj.
Kurde, dobra.
Teraz Jasiu.
Teraz Jasiu, teraz Jasiu, Jasiu.
Przejść teraz, no. Jakbym miała tak przejść, by nie przeszła.
Ja był podkręcona.
A!
Ale trąciła.
No co majonez?
No, to dotkła majonez. No. Czyli pół punkta.
Jasiu teraz. Za mocny rzut.
Ej, a ty nie tak mocno, ty nie grasz w ping-ponga. Daj mi piłki może.
Jest. No zobacz, no normalnie nie chwyciła.
Nie chwyciła znowu?
Ale na raz poszło.
Hej, Miki.
A na raz, które.
Coś ściemniają na tym TikToku, przecież na TikToku chwytało.
Zobaczcie, to jest ten TikTok, którym się posłużyliśmy.
That hurts. That hurts.
Jest! Pierwsza piłka, słuchajcie.
Mikołaj.
Co? Rozmiar.
No ja.
A przecież...
No nie.
Przecież on był w ogóle na diecie chyba, co?
No dobra, teraz to już musi, trzeba kolejną dołożyć.
Ale z Rozim się nie da, no przecież on miał, a on miał nie być na diecie?
Musiałem coś zjeść.
Gdzie jest ten majonez? Masło jest gęstsze i by chwyciło. No i ja uważam, że...
Dmuchaj tam.
Nie!
Jak dobrze!
Ja pierdolę.
Ale tak.
Nagrało się! To nie wierzę.
Nie, ty nie masz zbić, Jasiu. Tu masz linię.
Pamiętajcie, że robicie linię.
Ty albo tu, albo tu. Ja bym tata leciał tu.
Tu, tu.
Ale...
Ja, jest dobrze!
Jest dobrze!
Jest dobrze!
Wiedziałem kogo!
Dobrze!
Wiedziałem kogo powołać. Wiedziałem.
Do remo.
Ja muszę tu.
Tutaj celuj, tą.
No ale co, co?
On nie ma szans nic.
Nie!
Nie, nie, nie.
On już nie może wygrać.
Mogę.
Może, ale by musiał tu ułożyć. Albo tu.
No albo
Albo tu.
No.
tu, tak, no.
Ale muszę popsuć
A
No, no, no.
linię.
tata jedną rzuci i...
No.
i wygraliście.
Cicho.
Ej, źle, muszę być tu.
Ajajaj. Kurde, my to wygramy, jestem przekonany.
Już wiem, o co chodzi.
Jasiu, uceluj teraz, dobra? Postaraj się.
Jak to mi właśnie to mnie rozpierdolę. Aj, aj, aj.
Dobrze.
To nie jest takie łatwe.
No nie, no wiem.
Nie.
Przecież to, co się Juras to trafił?
Nie, nie, nie. Prawie.
Ale ta narożnikowa jak wiedzie, to będzie hit.
Nie! Okej.
Ale ciężej zbudować im teraz linię. Słuchajcie, aktualnie tak to wygląda na naszej planszy. Dziadek Jurem, Jurek układa tutaj linię, na to wygląda. Jasiu, jak widzicie, jest w tym miejscu ze swoimi piłeczkami. Dobra, panowie, możecie jechać dalej.
No nie wierzę w to normalnie. No nie wierzę, przecież my to już powinniśmy wygrać. Wtedy było masło, by było, by było, albo smalec.
Ale jak ty myślisz, że masło byłoby lepsze niż majonez?
Masło być tak, gęstsze jest.
Jasiu.
Ale majonez jest bardziej kleisty.
Nie, jest taki
No, dawaj to prostej, no.
obślizgły.
Dajcie znać w komentarzu tutaj, czy masło, czy majonez.
No, poszło już tu.
No ale nie tu będzie.
Tak, tak.
Bo wiesz, tu i tu też mamy.
No.
No, no.
To jest tu, tu jest krzywy.
Oni są na wioskowej pozycji.
No.
Aj, aj, było, było.
No, no, widzisz, masło by było.
Tam masło, krzywy stół jest. No.
Jak nie, no przecież to jest...
A zrobię teraz tak.
No zrób.
Wow!
Ale to im nic nie daje, ale nam zablokowało.
No blo- blokuje linię, blokuje linię.
Nam zablokowało.
Jest, nie, my tylko mamy jedną szansę.
Ale daję, tak.
Nie, nie, jedno jest, to jest odpięta. Ja.
Ach, kurwa.
Nie ma. Jedziemy, pak, pak, szybko.
Podkręcamy tempo.
Ach, kurwa, jak miałem.
Aj, to nie jest wcale dobrze podkręcić tempo.
Jest!
Udało się.
Czyli teraz oni też polują na to i my.
Każdy poluje, słuchajcie, na tą kanapkę, nie?
Jasiu, gdzie trafiłeś?
No tu, chodź.
Tu?
No, no, co jadłeś?
No pewnie, że to
Cicho, cicho, patrz jakie odegrane.
To jeszcze to ugryź. Nie, no odbiła, no leciała prosto.
No, no i potem skręci, no i to jest to.
Ty masz chyba inny wzrok niż ja.
jest.
Ja! Jest trafiona! Ale jazda, słuchajcie.
Człowieku! I to jest właśnie gra!
No.
Życie zaczyna się po siedemdziesiątce.
Czasami jednak przypadek decyduje o wygranej, ale nie w tym przypadku. Doświadczenie tu się liczyło, mi się wydaje.
Ja uważam, że tory były złe, stół był zły i piłeczki były złe. To nie nasza wina. I zły majonez kupił ktoś.
Ja się tu, ja się tu czuję bardzo mocno w tej konkurencji, bo, bo ja dużo latam balonami, nie?
Okej.
A ja się czuję bardzo mocno, bo ja lubię dmuchać.
Panowie, czy jesteście gotowi na kolejną konkurencję?
Gotowi. Pamiętaj zasady fair play.
A, zawsze.
Z- zasady, balony możecie wziąć oczywiście ręką, przypominam.
Start!
Start!
Startuję!
Co?
Start!
Dobra, start, jedziecie. Mają na to pięć minut. Bardzo fajna konkurencja, myślę, że bardzo ciekawa. Pięknie. Tutaj każda inna metoda. Remek używa jednego balona, Rozi za to zostawia balona chyba w kubku, z tego co widzę.
A nie wiem, czy to jest fair play, że on z jednego korzysta.
Ym, według mnie to nawet sobie to bardziej to zmyślnie zrobił, nie?
Ej, ale idzie wam naprawdę k***a tak dobrze. Nie spodziewałem się, że to jest w ogóle do zrobienia, nie? Ale i widzisz, czyli on ma to lepszy sposób, lepszy sposób. Rozi musi, słuchajcie, jak widzieliście, ten jeden balon jeszcze raz ułożyć. Ale się dzieje. Ale się, słuchajcie, dzieje. Patrzcie, co tu jest grane. O Jezu. Zobaczcie, jak to wygląda na teraz. Oj!
Ja się kręcę!
Słuchajcie, Rozi aktualnie pro jest na prowadzeniu. Remo był tak blisko. Sami to widzieliście. To jest najtrudniejszy balon. Remo nadrabia. Nie, nie wiadomo, czemu mu się tak zgiął cały ten kubek Roziemu. Dobrze. Remo, słuchajcie, wraca do... Ja pierdolę, Remo, ale kozak!
Ja nie wiem, czemu mi nie zagrało. Zobaczę to dopiero...
Rozi, brawo!
Zobaczę to na filmie, ale, ale ja już byłem pewien sukcesu.
Bez trzymanki.
Yy, chyba ten dzyndzelek od balona po prostu.
Tak, bez trzymanki, widzieliście?
Powtórkę, bo na warze wychodzi, że rozmiar, jak wywrócił, to powinien na nowo robić, a on postawił sobie.
Jak ręką sobie postawił?
Jak postawił? No, jak?
No jak, mamy to nagrane, nie?
Mamy to war, dawaj war.
Sprawdzamy.
No jak rozmiar, ty sobie to postawiłeś?
No ale on się nie
Rozmiar, naprawdę
No
przewrócił w ogóle, ty.
postawiłeś ręką?
ale co z tego, że ci się przewrócił? To tam powinno iść.
Tak, od nowa wtedy.
Dobra, ty.
No dobrze, ale ja teraz nie...
Czyli jest dyskwalifikacja.
Dyskwalifikacja, bo to...
Nie, powtarzamy.
Nie, przyzna- niestety przyznajemy punkt.
Nie, nie, nie.
Zasady se trzy razy, Rozi, były mówione.
Tak jest.
Eee.
No, dyskwalifikacja, sorry rozmiar. A widzowie, wy, przy, wy powiedzcie, napiszcie, czy mam rację, czy nie.
Mówiłem wam, że Łysol większy os oszukał. To jest kurwa matacz. Trzeba mu na łapy patrzeć na wszystko, bo nigdy nie wie, co wykręci.
Ale słusznie, bo gdyby nie dziadek, nikt by nie wiedział, nie?
No nikt by nie wiedział, ale war. Bo te wary to tak jak w piłce. Zobacz, ile sytuacji się cofa, a tak by nie było. Bramka by była to.
No to prawda.
War to jest świętość.
No nie wiem, jak wy to zrobicie, te brody wasze. Ja to, no, no ja nie wiem, jak wy to...
Co? A właśnie mamy...
O, oni się nawzajem...
Trzymanie, lepsze trzymanie.
No.
Lepsze trzymanie, no.
Albo, albo giglanie, nie?
Zobaczymy. A my mamy metr sześćdziesiąt sześć w kapeluszu i mamy niżej cyk i tam cyk. Ja widzę, że mamy przewagę.
I tak i lekko tutaj leciutko po pulajdach.
Zasady pamiętacie? Stąd zbieracie buźką i do pudełeczka.
Dobrze.
Dobrze.
Zaczynamy, kochani.
Trudne zasady tej.
Trzy, cztery.
Cztery. Czekaj, Tomk.
Ci już lecą, słuchajcie, ci już lecą.
Kurwa, ale jesteś wolny! Wolny jest jakiś taki!
Ja powoli nie idziesz, no będzie dobrze.
No jak, no ja szybciej pójdę.
No to może ja z tyłu.
Co? To ty z tyłu, tak, zmiana taktyki.
Pięknie, Jasiu.
Ale im dobrze idzie.
Łapią.
Ja pierdolę, nie, nie dam rady, nie dam rady.
Nie da rady.
Nie dacie rady?
Dobrze, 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 jeszcze próbujemy.
Nie przejmujcie się. Jak widać zwrot akcji. Ło, to są jakieś...
Co?
Jakie no potem uderzacie w nich piłką, co jest grane w ogóle?
Kurwa.
Jedziemy, jedziemy.
Dobra, macie to. Chociaż jedną, chociaż jedną dla widzów.
To jest!
Panowie, jeszcze chociaż jedną, ale już oni wygrali, nie?
A, nie.
Ajaj.
No.
Jednak brodacze.
Ale oni mieli ułatwione, bo
Brodacze wygrały.
Ja tutaj wąsem łapałem wszystko.
piłka, piłka im na brodzie, piłka im na brodzie, rozumiesz, była i co?
No, no.
To tak jakby podpórkę jakby miał, no.
Tak, no. Tak, jakbym wiedział, bym się też nie golił z miesiąc.
No, to ja bym się parę lat nie golił, żebym wiedział, że takie zawody będą.
Dobrze, dobrze, mamy dwa jeden, nie jest źle, nadal jesteśmy w cuku.
Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy dalej, no.
Nadal jesteście prowadzeni.
Puchar jest nasz na bank.
Dobra, przypominam panowie zasady. Tutaj musicie buzią, z którą trzymacie łyżeczkę, yy, chwycić, jakby podnieść ten patyczek i zanieść go do tamtych rurek, nie?
Buzią?
Buzią.
A nie kindebałem?
Kinderbałem nie. <laughs> Ale ten, ale dacie radę, bo próbowałem, nie? Start.
Tak.
Powoli, tata, powoli.
Można, można patyczek poprawić, ale oj, oj, dobra.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Nie przejmuj się, dziadku, ono to się może się uda. Rozi, słuchajcie, leci z tematem. Spadło, spadło.
No, to nie jest...
Pełne skupienie. Nie dmuchaj lepiej nosem, nie, Rozi? Kurwa, ale jaja. Słuchajcie, jesteśmy bardzo cicho, ponieważ zrobiło się poważnie ogólnie, nie?
Cicho, cicho, to jest niesamowite, że tu doszedł. Ja myślałem, że nawet nie podniesie, myślałem.
Przypominam, walczymy o ten puchar.
Spokojnie, spokojnie.
Walczymy o ten puchar, ma on mobilizować. Jest. Rozi ma już jeden.
No jak tata zrobi jeden, jest królem tej gry.
Rozi ma już jeden.
Cicho. Ale prawie, ale dobrze.
Ale...
Nie, że tak dojechał, nie?
No pewnie, pewnie.
No. No, ale no niesamowite.
Nie, ale że się udało.
Tak.
Rozi już widać, że pewnie podszedł do tematu i spieprzył.
Tak, dobrze. Dyskwalifikuj go.
Słuchajcie, Rozi startuje.
Zostaw, zostaw, no to.
Wiemy, jak się takie rzeczy kończą, kochani.
No, kozak.
Kozaczy, kozaczy. I dmuchnie zaraz ze śmiechu. Patrzcie, jak kozaczy tej.
No, patrz, ja nie wiem, czy nie zdyskwalifikujemy go.
Patrzcie, jak kozaczy.
Dobrze.
Tego patyczka już niestety nie można dołożyć. Jesteście tak samo z dziadkiem przegrani o jednym patyczku. Ten patyczek już zostaje. Słuchajcie, tak jak mówimy, jeżeli patyczek upadnie na finale, czyli na linii z kartonowych y, ro rolek, no to już niestety go nie da się podnieść. Tutaj zostaje im patyczek. Zarówno Roziemu, jak i dziadkowi po dwa patyczki. Chociaż nie, Roziemu został jeszcze tylko jeden do ułożenia i wygrywa z dziadkiem, albo będzie remis.
Aj, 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 aj!
Już nie mam siły, kurwa.
No, wygrał.
No, wygrał.
Rozi, gratuluję.
No, gratuluję, jesteś kozak, jesteś kozak.
No, wiem, że, wiem, że pan się poddał specjalnie.
No, no wiesz, no nie...
Dumny jestem.
<laughs> Dobry.
Ale naprawdę to było fajne, że się udało dziadkowi, bo ty, Rozi, widziałem, że ćwiczyłeś i to wjechało o, ostro, nie?
I nie, mi też. Ja mam przecież mega problemy z kręgosłupem. No ja mam swoje lata już, no.
No tak, no.
Szczęka mi się...
A, a mój tata to ile ma?
Szczęka mi się część... No ale jak wygląda to, jak osiemnastolatek?
No, no to co innego, bo się dobrze prowadzi. Mamy dwa dwa i zaczynamy tak naprawdę od początku.
Jeden z was musi obrócić klepsydrę, wtedy zaczynamy i flipujecie kubeczkami. Go! Jestem bardzo ciekawy.
Jak?
Ja cię będę wspierał, sorry. Nie siłowo.
Jest! Jest!
Jest! Jeden wjechał!
Jest!
Słuchajcie, Jasiu, masz jeszcze dużo czasu, klepsydra nie minęła.
Come on!
Pa, pa, pa!
Nie ma!
Było, było!
A co było?
Dmuchnąłeś i spadło.
Jest, jest, jest!
Nie!
Jest, ale dobrze, ja, ja, ale jazda jest! No jestem ciekawy, kto tego ostatniego... Aha, bo Jasiu ma jeszcze... Kurde, słuchajcie, czyli jednak da się, myśleliśmy, że to będzie trochę trudniejsze. Ale chłopaki lecą ostro z tym, nie?
Jest!
Ja pierdolę, wygrał.
Jest!
Ty się powinieneś z nim tulić, nie?
Tej, tej!
Tej, tej, pomyliliście drużyny.
Cieszył się ze mną!
No wiem.
No, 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 ale normalnie.
Cieszy się, bo jest charakterny. No. No. <laughs> No to...
Gratulujemy, gratulujemy. To co? Ostatnia konkurencja, panowie. Ostatnia konkurencja.
Ostatnia.
Dobra, macie po dwie piłki?
Tak.
Nie wiem, czy ona dobrze poleci. Słuchajcie, i w momencie, kiedy odwrócę klepsydrę, zaczynacie challenge. Wiecie, jakie są zasady. Panowie, powodzenia. Go!
Piłkę mi oddaj.
Będę wam zbierał piłki.
No wziął mi piłkę!
Jest.
Kur... Ja ciebie.
Dobra. Dobra.
Jedną już mam.
Dawaj.
No wyskoczyła mi.
Kurwa, mi wszystkie wyskoczyły, nie mam piłek.
Jest, dwie.
Dobra, jedna drużyna zrobiła, ale macie szansę na wygraną.
Jest!
Ja pierdolę.
Dwie, tata jedzie z nim!
Dobra.
Ja ty jedziesz z nim, jedziesz, nie dawajcie mu piłek! Masz!
Ro- Rozi kontra dziadek.
Kurwa nerwy. Ja pierdolę.
Słuchajcie, każdy już ma po jednej wbitej. Wystarczy, że wbiją po jeszcze jednej. Czas klepsydry ucieka. Ucieka nieubłagalnie.
Jak?
Rozi jest blisko, powiem wam.
Jestem jak komando foka.
Ja nie wierzę!
No skaczę po gównie.
Skaczę po gównie. Piłkę oddaj. Nie mają piłek, nie mają piłek.
To tyle.
Ajajaj. Dobra, jak tu Rozi?
Mocniej, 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 mocniej.
Jej! Drużyna wygrała.
O, ajaja.
Nie, wpadło! Czyli co? Trzeba mieć tu, a nie tu.
No dobrze, dobrze.
Kochani, mam nadzieję, że podobały wam się nasze zawody boomerów. Gratuluję, bo ponieważ jest remis, jest remis. Puchar wchodzi w wasze dłonie, przechodni puchar, można tak powiedzieć.
Tak, przechodni, teraz tak, że nie, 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 nie.
Co tydzień. Nie?
Ja chcę w poniedziałek i w środę.
A ja chcę w poniedziałek i w środę.
Ty masz wtorek, czwartek, w poniedziałek, środę, Juras na weekend, Jachu w piątek.
Aha, dobra, no to ja wtorek, czwartek, a ty masz w poniedziałek, w środę.
Za to, pamię...
No.
No, no, no. I to...
Za to pamiątkowo każdy właśnie ma po medalu.
A medale?
Medale tak, no mamy dwa srebrne, dwa złote, nie przewidziałeś tego, że może być remis.
No nie przewidziałem.
Więc proponuję tak, dla was jeden srebrny, jeden złoty.
Ty, ja jutro sobie zrobię taką fotę jak Messi, że się obudzę koło pucharu.
Dobra, dobra.
No.
I to damy na Instagrama.
No.
I wy musicie zlajkować, wbijajcie na Instagrama.
Ale hit.
Y, życie zaczyna się po trzydziestce, rozmiar...
Po czterdziestce.
Po czterdziestce, no. Po trzydziestce.
Kurwa, mi się zawsze myli. Nie, bo ja się czuję tak.
Odgłodniałeś jak po tej konkurencji, no.
No, no, bo to nie, że wiesz, ja się czuję trzydzieści jeden.
No. Ale hit, no.
No, no. Więc tak to wygląda, Juras, masz jedynkę, ja mam dwójkę.
Dzięki, ale pięknie.
Rozmiar robi zdjęcie jutro na Instagramie i każdy mu komentuje zdjęcie, znaczy na naszym Instagramie i każdy komentuje zdjęcie Messi.
Na naszym, no.
No jak co robię? Miały być jedne piłeczki jednego koloru, drugie drugiego, kupił dwanaście takich samych.
Aha. No to mógłbyś zaznaczyć na swoich R, że Remik, a na mojej R, że rozmiar tej.
No dobrze, tak robię, żeby każdy wiedział, że te są inne.
Żeby się nie pomyliły.